Pam, pam, pam. Widzimy się pierwszy raz w nowym roku. Już mam nic nie mówić. Mówicie, że ludzie to już słyszą. Ale w tym. Już mam, pożyczyłam. Dobrze, że ja nie przeklinam. jeden dziewięć zero osiem, dzień dobry Państwu serdecznie w nowym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. I tak jak słyszeliście pewnie, zanim byłem na wizji, wszyscy sobie życzymy, żebyśmy się częściej uśmiechali i mieli więcej powodów do radości, no i więcej powodów, aby widzieć się razem z Wami, kibicami Łódzkiego Klubu Sportowego, w halach, na stadionach. Miejmy nadzieję, że to już naprawdę ostatnie tygodnie, kiedy jesteśmy tylko przez, przez internet, przez I P L E, przez Polsat Sport, czy też inne kanały, a nie na żywo. dwudziestego czwartego stycznia, przed nami siedemnasta kolejka Tauron Ligi Ł K S Commercecon Łódź zagra z Volley Wrocław. Co mogę powiedzieć, zanim porozmawiamy o siatkarkach? Koszykarze wczoraj wygrali, koszykarkom dzisiaj dwóch, trzech punktów brakło do zwycięstwa. Piłkarze Ł K S-u w Turcji mocno, mocno trenują, a siatkarki, siatkarki to już są w gazie od jakiegoś czasu, coraz więcej spotkań, a przecież na początku lutego wracamy na Ligę Mistrzyń. Garść bieżących informacji, zobaczmy tabelę, grafikę. Ł K S na czwartym miejscu z dorobkiem trzydziestu dwóch punktów, szesnaście meczów rozegranych, dziesięć wygranych, sześć porażek. Dzisiejszy rywal siatkarek Ł K S-u Volley Wrocław na dziesiątym miejscu z dorobkiem trzynastu punktów. Ma rozegranie szesnaście meczów, cztery wygrane, dwanaście porażek. A przypomnijmy, że w pierwszym meczu we Wrocławiu górą były siatkarki Ł K S-u, wygrały trzy do jednego. Słuchajcie, widzieliśmy się ostatni raz w grudniu, e, dlatego przypominamy. Łódzkie Wiewióry wróciły jedenastego stycznia na parkiet, e, kiedy to rozegrały wyjazdowy mecz z Pałacem Bydgoszcz, gładko go wygrały trzy do zera. E, kilka dni później niestety e, porażka z Chemikiem zero do trzech.
A w minioną środę kolejne powody do radości. Puchar Polski wygrana z Energą M K S Kalisz to jedna ósma Pucharu Polski. Czekamy na kolejnego rywala w tych rozgrywkach. Będzie to albo B K S Bostik Bielsko-Biała, albo Joker Świecie. Dokładnie drużynę, z którą zmierzą się siatkarki L K S-u, poznamy dwudziestego siódmego stycznia. Pewnie będzie to B K S, ale jak to w sporcie wszystko jest możliwe. Ja teraz nie będę Wam gadał przez następne siedem osiem minut, tylko zapraszam Was na rozmowę z Magdą Sad z wyjątkowego miejsca pokoju do masażu naszej drużyny, gdzie rządzi nasza fizjoterapeutka Marta Pająk. Cały materiał specjalnie dla Was oglądamy.
No dobra, to możemy zaczynać. Za Wami mecz Pucharu Polski, jedna ósma, wygrana trzy jeden z M K S-em Kalisz. Super pierwsze dwa sety, później taki przestój. Skąd ten przestój się bierze?
No to chyba natura kobiety. <laughs> Nie, a tak naprawdę to niestety jeszcze gramy dość chaotycznie. Jesteśmy w środku sezonu i ciężko się tłumaczyć z graniem czy e, szlifowaniem jego rzemiosła siatkarskiego. Nie zmienia to faktu, że jesteśmy zespołem, któremu, któremu trafiają się takie momenty. No i musimy sobie z nimi radzić. Całe szczęście, że mecz skończył się trzy jeden dla nas. Zdajemy sobie sprawę też z tego, że będziemy grać z lepszymi, oczywiście z wielkim szacunkiem do Kalisza, ale z takimi zespołami jak Rzeszów czy Chemik, taki set byłby totalną degradacją. No wiemy, nad czym pracować, wiemy, znamy, no najważniejsze, że znamy swoje słabe strony. Wygrałyśmy i to się liczy. Zresztą e, chyba lepiej wygrywać brzydko niż przegrywać pięknie.
Czekamy na swojego rywala, albo Bielsko-Biała, albo Joker Świecie. Yy, Masz swojego faworyta?
Nie mam faworyta, mam, znam kilka osób, którym bardzo dobrze życzę i y, wierzę, że pokażą się z super strony te dziewczyny. I pozdrawiam tutaj Olę Kazałę między innymi. E, w Świeciu, e, Świeciu e, pozdrawiam, szukam, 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 szukam Jurczyk, kochaną moją myszę. No, są dziewczyny, którym serdecznie życzę, zespołów takich bliskich sobie, poza L K S-em oczywiście. Nie mam, e, e, wygra lepszy, puchar się zarządzi swoimi prawami, e, więc chyba tabela nie, no, wszyscy wiedzą, kto jest faworytem, ale e, ponieważ puchar ma swoje zasady i to jest zupełnie, tak, tutaj już nie gra o punkt, gra o zwycięstwo. Ten mecz e, zwycięży zespół, który będzie w lepszej dyspozycji danego dnia.
Przed nami mecz z, z Wolejem Wrocław. Bardzo krótka przerwa pomiędzy teraz każdym meczem. Czego, czego oczekujesz tak naprawdę po tym meczu? Czy to jest tak, że my musimy wygrać szybciutko, bo za chwilę derby, a później Liga Mistrzyń? Czy musimy też przećwiczyć pewne elementy i nie do końca ten mecz może wyglądać pięknie?
To znaczy, to co musimy przećwiczyć, to trener wie, on będzie, przekaże nam e, odpowiednie instrukcje, my musimy te instrukcje wykonać. E, jedyne, co w tej chwili nas powinno interesować, to przygotowanie się e, jak najlepsze fizyczne i psychiczne do tego niedzielnego spotkania. E, I tyle. Nie mamy w głowach ani trybu oszczędnościowego, ani testowego. To są decyzje naszej kadry i to oni będą decydować, jaki system gry będą chcieli zastosować przeciwko Wrocławowi. Wrocła-, Wrocławowi, przepraszam. Natomiast no, my jako zawodowy sport, my jako zawodowi sportowcy musimy się do tego meczu przygotować na sto, sto dwadzieścia procent. To jest zadanie przed każdym meczem.
Na chwilę obecną na pozycji libero jesteś ty i masz do pomocy młodziutką Wiktorię Lach. Powoli wraca Krysia. Masz to gdzieś z tyłu głowy, że ciężko będzie jeszcze póki co Wiktorii y, zmienić ciebie y, na boisku, tak? Bo, bo jednak ona potrzebuje nabrać się bardzo dużo doświadczenia. Czy, czy czekasz z utęsknieniem na, na Krysię? Jak to jest? <laughs>
No dobrze, to też żeby Wiktorka y, oczywiście na pewno zdaje sobie sprawę z tego, że jeszcze ma całą karierę przed sobą, że y, to jest dla niej dobra okazja do treningów y, i super szansa życiowa i ta dziewczyna z pewnością jeszcze niewiele w życiu pokaże. No to jest taki etap, w którym ona y, musi wyciągać jak najwięcej z treningów przede wszystkim i tych minut pojedynczych, które gdzieś tam będzie y, spędzać na boisku, to tak, żeby ją bardziej oswajać z tą seniorską siatkówką. Już wszyscy czekamy na Krysię. Przy tej intensywności meczu ja również. Poza tym, że jest super duchem, to też jest bardzo dobrym zawodnikiem. Spędza z nami czas, my mamy ją tutaj, tak, ale faktycznie jeszcze tyle, tyle, tyle i już będzie z nami na sto procent. Także no, nie chcę tutaj żadnej urazić. No Krysia, no, Krysia to Krysia, co ja mam mówić, no. <laughs> A Wiki się odnalazła też jak najbardziej, będzie przy zespole. Pozdrawiam Nadzię, <laughs> która tam macha w, w stroju, jakże Bóg stworzył. <laughs> Taka ciekawostka.
No tak, no bo jesteśmy w szatni.
Jesteśmy w szatni.
Chyba pierwszy raz tak naprawdę nagrywamy rozmowę w szatni, także jest to chwila wyjątkowa.
Tak. Tak, i mam okazję, słuchajcie, bo zobaczcie, co jest za mną, to jest niesamowita sprawa.
Tak jest. Zobaczcie.
Nie, nie, nie ma mnie niestety na tym, na tej ścianie chwały, ale marzy mi się, żeby w tym roku trafić też, ale się po prostu nie da, nie da w spokoju siedzieć, bo te zdjęcia aż przyciągają, są pełne emocji, pełne niesamowitych wspomnień, jeszcze, no nie moich, ja tutaj na pewno gdzieś byłam na trybunach, bo oglądałam te mecze, e, miałam przyjemność być e, i podziwiać e, i kibicować e, gdzieś tam z boku. E, no ale kawał historii, ludzie, po prostu, nie wiem, powinni zrobić, te, zrobić troszkę zbliżenie, zrobicie, nie?
No pewnie.
Żeby pokazać kibicom, e, jak bardzo ten klub żyje tymi wszystkimi wynikami i sukcesami.
O, no to robimy.
A co najlepsze, tam ja nie wiem, czy mnie słychać, słuchajcie, znam wszystkie dziewczyny z tego zdjęcia, a jest bardzo stare. I pozdrawiam moją juniorską, mój juniorski zespół, moje dziewczynki za czasów kadetek.
O, i teraz takich materiałów e, z tajnej dziupli po prostu e, Martusi, naszej masażystki, którą bardzo serdecznie pozdrawiamy. Będziemy robić więcej. A Madzia na pewno zaprosi Was na y, wszystkie najbliższe mecze, czyli niedzielny z Wrocławiem, derby z Budowlanymi i turniej Ligi Mistrzyń, prawda?
Tak, zapraszam Was wszystkich serdecznie. Wiem, że mamy utrudniony y, sposób kibicowania. Pozdrawiam Olę Wójcik, która macha. Na pewno chętnie będzie uczestniczyła w następnym nagraniu. Słuchajcie ludzie, wiem, że nie możecie tu przyjść, ale zdaję sobie sprawę, bo czytam, jak bardzo jesteście z, z nami tutaj przed kamerami. Słyszałam o akcji awatarów i widzę, że licznie się tym interesujecie. Także serce mi się raduje, że ten klub ma tylu fantastycznych ludzi wokoło. No nie możemy, no ma taki siódmy, siódmy zawodnik, taki przy, przysłowie, ale tutaj się to faktycznie to czuje. Nawet jak w chwili obecnej nie ma was tutaj na trybunach, to cała ta akcja, jak aktywnie bierzecie udział we wszystkich postach na Facebooku, we wszystkich wsparciach, inicjatywach organizowanych przez klub. No gratuluję wam z całego serca. Jeszcze bliżej się czuję te z ludźmi, mimo tego, że was tutaj nie ma. Zapraszam was serdecznie, bądźcie z nami, bądźcie z nami podczas Ligi Mistrzyń, bądźcie z nami podczas meczu z Wrocławiem i e, waszych ukochanych, e, naszych ukochanych derb, które mamy e, zamiar się zrewanżować i e, wygrać. Także zapraszam.
I machamy.
Były buziaki, były pozdrowienia od Magdy Sady. Dziewczyny przygotowują się, już rozgrzewają się do e, tego meczu dzisiejszego, który na Polsacie Sport oraz na I P L I. E, jeśli już jesteśmy przy I P L I, to trzydziestego stycznia jakże ważny, arcyważny mecz dla siatkarskiej Łodzi, a może i Polski, czyli, czyli derby trzydziestego stycznia o godzinie piętnastej. To Grot Budowlane są gospodyniami tego spotkania, ale my zapraszamy Was do I P L I trzydziestego stycznia o godzinie piętnastej. Siatkarskie derby Łodzi. Jeśli już jesteśmy przy harmonogramie spotkań, to powiedzmy, co jeszcze przed siatkarkami L K S-u w lutym, a tych meczów będzie sporo. Mecz domowy z Developresem Skyres Rzeszów. Tutaj czekamy na datę do potwierdzenia tego meczu. Potem mecz wyjazdowy z D P D Legionową Legionowo. Tu również czekamy na datę, datę tego spotkania. I potem mecz domowy z Leclerc Moja Radomką Radom. Tu również czekamy na dokładną datę i godzinę rozpoczęcia tego spotkania. W lutym, o czym już wspominałem, zagramy również ćwierćfinał Pucharu Polski. Czekamy, czy będzie to mecz z B K S-em Bielsko-Biała, czy z Jokerem Świecie. Wstępna data tego meczu to dziesiątego lutego, a mecz będzie rozgrywany w Łodzi. No i to, co grzeje nasze siatkarskie serca bardzo mocno, czyli Liga Mistrzyń w Łodzi. Spójrzmy na terminarz tego turnieju w Łodzi. Drugiego lutego się on rozpocznie. Pierwszy mecz gospodynie turnieju L K S Commercecon Łódź, Vakif Bank Stambuł. O godzinie dwudziestej trzydzieści bułgarska Marica Płowdiw zagra z francuską Muluzą. Kolejny dzień, czyli trzeciego lutego, Muluza Vakif Bank Stambuł. To spotkanie o godzinie osiemnastej, potem o dwudziestej trzydzieści z Bułgarkami z Maricy Płowdiw zagrają siatkarki L K S-u. I ostatni dzień turnieju Vakif Bank Stambuł, Marica Płowdiw, to spotkanie o godzinie osiemnastej, a o dwudziestej trzydzieści ten, ten turniej w Łodzi zamknie mecz francuskiej Muluzy z L K S-em Commercecon Łódź.
Co muszą zrobić siatkarki L K S-u, aby awansować dalej? No najlepiej wygrać trzy spotkania. Jeśli, jeśli to się nie powiedzie, to e, najlepiej e, wtedy wygrać dwa spotkania, no i czekać, zająć drugie miejsce w swojej grupie, no i czekać na rozstrzygnięcia w innych grupach. Ale to wszystko przed nami, jedno już wiemy, to będzie bardzo pracowity miesiąc dla łódzkich Wiewiór. Przejdźmy do spraw okołosportowych. Trzy fajne wydarzenia związane z siatkarkami L K S-u. Zagraj z nami w Lidze Mistrzyń, zabawa zdjęciowa, hashtag Liga Mistrzów na Unii dwa oraz długo, długo wyczekiwane kalendarze charytatywne. Więc zacznijmy od awatarów i akcji Liga Mistrzów na U dwa. Mam nadzieję, że też zrobicie takie plakaty. Może byśmy zrobili taki, e, taką zabawę, może nie róbmy konkursu, e, kto zrobi większy, kto zrobi większy plakat. O właśnie, mamy już je pokazane na e, monitorach. E, jest już, jest już sporo tych zdjęć od Was, ale czekamy na e, więcej. Pamiętajcie, że starając się o organizację turnieju, mieliśmy wielką nadzieję, że kibice zasiądą na trybunach, e, ponieważ z uwagi na obostrzenia nie będzie to możliwe. Chcemy dać Wam możliwość obecności poprzez Wasze awatary. Bądźcie zatem siódmym zawodnikiem L K S Commercecon Łódź. Jak zamówić swój awatar? Poprzez stronę sport arena kropka makis kropka p l lub stacjonarnie w centrum biletów Sport Areny. Tak, czekamy jeszcze na więcej Waszych zdjęć z hashtagiem Liga Mistrzów na U dwa w skrócie. Wracam do awatarów. Jeśli mieliście wykupiony karnet, koszt awatara to pięćdziesiąt złotych. Jeśli nie mieliście kupionego karnetu, no to osiemdziesiąt złotych za ten awatar. Jest też taka możliwość, jeśli macie już swój awatar wystawiony na stadionie piłkarskim przy Alei Unii Lubelskiej dwa, to możecie dla niego kupić miejsce tutaj w Sport Arenie za jedyne trzydzieści złotych. Wtedy nie musimy robić kolejnego awatara. Wszystkie szczegóły macie na stronie internetowej L K S Commercecon Łódź kropka p l oraz w mediach społecznościowych. Zamówienia na awatary zbieramy jeszcze tylko przez cztery dni do dwudziestego ósmego stycznia, dlatego warto, warto się pospieszyć, żeby tutaj wasz awatar usiadł razem z innymi.
No i teraz piękna rzecz, do której przejdę. Pokażę tylko stronę tytułową kalendarza na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Co roku siatkarki L K S Commercecon Łódź biorą udział w akcji charytatywnej, gdzie całość dochodu przekazywana jest na schronisko dla zwierząt w Łodzi przy ulicy Marmurowej cztery. W tym roku dziewczyny same sobie robiły te zdjęcia, pokazały, jak można zostać w domu i co robić w wolnym czasie. Za obiektywami oczywiście nie tylko stanęły wiewióry, ale także najbliżsi e, siatkarek L K S Commercecon Łódź, by pomóc im zrobić naprawdę wspaniałe zdjęcia. E, ja myślę, że pewnie większość z Was ma już kalendarze, ale to jest naprawdę wspaniała rzecz i e, pomagacie tutaj charytatywnie zwierzakom ze schroniska przy ulicy Marmurowej cztery. A tutaj trzeba wspomnieć, że dziewczyny są ambasadorkami odpowiedzialnych adopcji, wspierają łódzkie bezdomne zwierzaki już od wielu, wielu lat. Cena, cena, cena kalendarza to trzydzieści pięć złotych. Naprawdę warto mieć ten kalendarz i warto pomóc zwierzakom z ulicy Marmurowej w Łodzi. Gdzie można kupić kalendarz? W wersji podstawowej w sklepie Żabka przy ulicy Wróblewskiego pięćdziesiąt cztery w Łodzi. Jeśli byście chcieli kupić z autografami ten kalendarz, zapraszamy na e, opisanie maila na adres mailowy klubu l k s s a małpa siatka l k s kropka p l lub w wiadomości prywatnej na profilu klubu na Facebooku. Czy pokażemy? Pokażemy, jak wygląda kalendarz w środku. Tak, pokazuję.
No i wracamy. Myślę, że po obejrzeniu tego krótkiego klipu e, już nie trzeba Was zachęcać, żeby wydać te trzydzieści pięć złotych na kalendarz. Jak pewnie widzieliście, od początku programu lokowaliśmy produkt Nat Honey. Jest z nami prezes zarządu firmy Nat Honey, pan Robert Kopczyński, również kibic Łódzkiego Klubu Sportowego, a także partner L K S Commercecon Łódź. Robercie, witam Cię bardzo serdecznie.
Witam wszystkich, witam Ciebie. Wszystkich.
Powiedz mi, jak to się stało, że Nat Honey jest partnerem L K S Commercecon Łódź?
Sam pochodzę z Łodzi. Wiele lat trenowałem w Łodzi, w A Z S-ie Łódź, lekką atletykę, później piłkę nożną w Energetyku Łódź, no i później moje drogi się trochę rozeszły z Łodzią, ale ostatnio wróciłem do Łodzi i dlatego też postanowiliśmy razem z zarządem, że będziemy wspierać drużynę siatkarek L K S Łódź.
Super, e, mamy Twój produkt e, Nat Honey, ja troszeczkę o nim e, poczytałem. E, lubię kremy czekoladowe, w ogóle wszystko, co związane z czekoladą, ale pamiętam, że to było dwa trzy lata temu. E, czytaliśmy o bardzo popularnych produktach czekoladowych do smarowania i tam e, różne oleje palmowe, e, brak ochrony środowiska, przy tym wszystkim dużo cukru. E, powiedz, czym charakteryzuje się wasz produkt, twój produkt?
Muszę powiedzieć, że nasz produkt jest bardzo pyszny, ale co najważniejsze naturalny. Jest zdrowy, dlatego że zawiera większość miodu nieprzegrzanego. A jak wiemy, ja jestem pszczelarzem również, miód nieprzegrzany ma właściwości prozdrowotne, jeżeli jest używany stale. Skład naszego produktu, kremu, jest bardzo krótki. <clears throat> Wchodzą w to miody, mleko, kakao naturalne i orzechy laskowe. I co ciekawe, jest to produkt, który w stu gramach zawiera najmniej kalorii ze wszystkich kremów dostępnych na rynku, bo tylko trzysta czterdzieści cztery kilokalorie na sto gram. Wszystkie inne kremy, nawet te niby fit, mają powyżej pięciuset kalorii.
Okej, mnie, mnie zachęciłeś, myślę, że e, naszych kibiców również. Gdzie możemy dostać e, produkt?
Produkt możemy dostać, robimy teraz akcję właśnie z L K S-em wspierającą, gdzie wszystkie, cały dochód jest przeznaczony na organizację Ligi Mistrzyń w Łodzi i możemy go dostać poprzez link L K S-u, który jest na stronach L K S-u, na Facebooku, no i będzie to również na Instagramie, a także od jutra będzie dostępny w sklepiku z pamiątkami L K S-u Łódź tu na Alei Unii dwa.
No to super. E, powiedzmy jeszcze o Nut Honey L K S Challenge, bo to jest dość ciekawa akcja, o której e, słyszałem, a nagroda to może być niezapomniane przeżycie dla kibica Łódzkiego Klubu Sportowego.
E, tak, e, każdy, kto wesprze L K S, kupując produkt Nut Honey, e, będzie brał udział w losowaniu, robimy taki konkurs i nagrodą będzie dla siedmiu osób, e, udział w meczu jako zawodnicy przeciwko zawodniczkom L K S-u Łódź, czyli przeciwko tym, którym dopingujemy na co dzień, i które wspieramy. Będzie można tutaj na parkiecie w, w hali, y, zagrać mecz, y, no i sprawdzić się, jaki jest, y, że tak powiem, jaka jest różnica między profesjonalistami, ale ma być to zabawa, więc jest to dla nas no, bardzo ciekawy projekt.
Fajnie, to, to naprawdę wyjdzie coś ciekawego w takim, w takim spotkaniu. Myślę, że chociaż trochę Bartek Mewa mi da pospikerować to spotkanie, bo musi być jakaś oprawa tego meczu. Jeszcze trochę o Twoim produkcie Nut Honey. Jak, jaka jest przewidziana ekspansja produktu? Może inaczej. Czy jeśli któryś z kibiców L K S-u ma swój sklep, prowadzi go, czy jest szansa, żeby wprowadził go na swoje półki?
Oczywiście nie widzimy problemu, żeby tutaj właśnie kibice L K S-u, którzy mają działalność handlową, y, mogli również, y, uczestniczyć, y, że tak powiem, w wspieraniu L K S-u i żeby można było u nich, y, wstawić towar i go sprzedawać. Y, my również, y, myślimy troszeczkę tylko o rynkach troszkę zewnętrznych na razie. Jesteśmy już w Stanach Zjednoczonych, y, teraz, y, zaczynamy ekspansję krajów Beneluxu, ponieważ tam no, jest duże zapotrzebowanie na zdrowe, e, produkty, które nie tylko, e, wspierają jakoś, e, powiedzmy siłę, ale również na to, że mają prozdrowotne działania, zwłaszcza w dobie pandemii koronawirusa jest to bardzo istotne. A muszę powiedzieć, że tutaj u nas, e, w produkcie jest naprawdę bardzo, bardzo dużo miodu i jest to miód wysokiej jakości.
Mhm. Przed treningiem powinienem go jeść, czy siatkarki, czy po treningu, po, po meczu?
E, to znaczy prze-, przed treningiem. Dlaczego? Dlatego, że miód, e, bardzo szybko, e, daje energię i daje na długi okres czasu. Natomiast cukier, który jest w innych kremach, jest to z-, y, nagła zwyżka cukrowa, a później nagle opada. A miód, y, jest, y, składa się z prostych cukrów, więc, y, dlatego również nie obciąża ani wątroby, ani trzustki w przetwarzaniu, y, miodu na energię.
Robert, bo jesteśmy na ty, powiedz mi, teraz ta pandemia oczywiście, ale, ale bywałeś na meczach L K S-u, bywałeś na meczach piłkarzy, bywałeś na meczach e, siatkarek. E, czego życzysz sobie i kibicom w tym roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym?
No przede wszystkim zdrowia, a drugiego, żebyśmy się mogli spotykać na trybunach, bo właściwie wydarzenia sportowe bez udziału kibiców no, nie mają takiego, takiej oprawy, nie mają atmosfery. I to dlatego wszystkim życzę zdrowia i tego, żebyśmy mogli kibicować wszyscy razem naszym ukochanym drużynom.
No i jeszcze każdego gościa pytam o wynik spotkania. Dzisiaj VolleyWrocław na rozkładzie siatkarek L K S Commercecon Łódź.
Myślę, że będzie trzy jeden.
trzy do jednego, okej.
Dla Ł K S-u.
To ja, ja podobnie typowałem, ale ja powiem trzy zero. Zobaczymy, kto miał, kto miał rację. Robert Kopczyński, prezes zarządu Nuthanej, był moim i waszym gościem. Słuchajcie, za chwilę pierwszy gwizdek. To jest ten moment, kiedy warto odpalić Polsat Sport. Ewentualnie, jeżeli oglądacie to I P L E, iść po herbatę czy po inny napój, który wam smakuje, zasiąść i trzymać kciuki, żeby siatkarki L K S Commercecon Łódź wygrały dzisiaj za trzy punkty. Wielkie dzięki, że byliście dzisiaj razem z nami. Kolejny program Co u Wiewiór za nami. Pamiętajcie o awatarach, o kalendarzach, o pysznym kremie Nut Hani, który jest naturalny i ma prawdziwy, nieprzygrzewany miód. Dobrze słuchałem, sam będę go dzisiaj jadł. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia, do usłyszenia. Niech L K S wygra dzisiaj spotkanie za trzy punkty. Trzymamy kciuki za siatkarki L K S Commercecon Łódź. Wielkie dzięki, trzymajcie się, dobrego, zwycięskiego wieczoru.